Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o broni, która od 1944 roku zbierała śmiertelne żniwo wśród żołnierzy oraz cywili i może to robić po dziś dzień. Glasmine 43, bo o niej tu mowa, to niemiecka mina przeciwpiechotna, wykonana w około 90% ze szkła. Mina waży 1,5 kg, z czego 200 gramów to mieszanka wybuchowa. Mina posiada zapalnik naciskowy o charakterze mechanicznym oraz w późniejszych wersjach chemicznym. Łącznie do końca wojny powstały trzy wersje, czyli wariant A oraz B i ostatni, czyli C, który wykazywał niemalże 100% skuteczność z uwagi na zastosowanie zapalnika chemicznego, który nie dość, że jest ciężki do rozbrojenia, to wykazuje się niezawodnością oraz długowiecznością. Przy czym wariant C był w 100% niewykrywalny, z uwagi na to, że zapalnik nie posiadał już metalowej płytki, lecz ampułkę z kwasem, która pękając pod naciskiem zalewała spłonkę, doprowadzając do eksplozji. Skutki po wdepnięciu w to ustrojstwo to śmierć lub kalectwo, przy czym warto pamiętać o szklanych odłamkach, które na przestrzeni kilkudziesięciu, nawet kilkuset metrów raniły innych żołnierzy. Potem lekarze mieli niewiarygodne problemy z usunięciem owych odłamków, z racji tego, że były drobne oraz ledwo widoczne. Mina masowo została wykorzystana w trakcie walk w lesie Hürtgen, a jednym z najbardziej znanych miejsc, gdzie straszy swoją obecnością po dziś dzień, jest tak zwany Las Szklanych Min na terenie Parku Narodowego Eifel w Niemczech. Do końca wojny powstało około 11 milionów egzemplarzy, z czego około 10 milionów zostało ukrytych oraz uzbrojonych. Pamiętajmy też o tym, że ta mina, z uwagi na rodzaj materiału, z jakiego jest wykonana, nie koroduje oraz się nie rozkłada, a przed wilgocią chroni ją specjalny smar, który jest wodoodporny. Mina stanowi dzisiaj dla nas takie samo zagrożenie, co dla żołnierzy w 1944 oraz 1945 roku. Dziękuję za uwagę.